Oczywiście, że warto. Cała masa pracy przede mną, ale warto.
No więc ja już po rozmowie z naszą nową studentką. I co? I lecę teraz po moją Kajusię.
Oczywiście, że warto. Cała masa pracy przede mną, ale warto.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Z kim tu my dzisiaj rozmawiamy?
Dzień dobry, jestem Kinga. Właśnie dołączyłam do programu i zamierzam zmienić swoje życie.
Yeah! <laughs> Kinga właśnie zrobiła swoje pierwsze nagranie, bo ich nie lubi ogólnie.
Bardzo tego nie znoszę.
Ale to nieważne, bo właśnie to zrobiła, więc już ma pierwszy krok za sobą. <laughs> Brawo.
Dzięki, brawo dla mnie, dziękuję, dziękuję.
Kinga jest naszym nowym członkiem programu Expert i Diamond, także gratuluję, kochanie, cudownego wyboru.
Dzięki.
No i widzimy się na live'ie i będziemy sobie pracować. Kinga, słuchajcie, ma genialne plany i wspaniałe marzenia, o których się przed chwilką ze mną też podzieliła, także już sama się nie mogę doczekać, jak będzie kupować bilety.
Będziemy.
Jeszcze nie powiem Wam gdzie. Chyba że sama powiesz, co będziesz robić.
Nie, nie, jeszcze nie powiem.
Jeszcze nie powiesz, dobra.
Zobaczymy, jak pójdzie.
Okej. <laughs> Okay. Pomachaj ładnie i powiedz, czy warto.
Dla swoich marzeń i dla siebie.
Tak jest. Buziaczki!
Dzięki.
Jesteśmy na spacerze do paczkomatu.
Na spacerze do paczkomatu. Czy dawno z paczkomatem nie widzieliśmy po prostu?
Nie,
Chyba cię nie widać teraz, jak tak zrobiłaś. No.
bo tata zapomniał kurtki wziąć, było takie ładne słońce. I nasz wujek Marek pokazał tacie i teraz idziemy.
No tak, czyli idziemy sobie po prostu do paczkomatu i tam będziemy sobie odbierać kurteczkę, a Justyna w tym czasie zrobi konsultację i za chwilę wracamy po prostu do domku.
Tam. Tak. Oj. Tak. Pa, pa.
Hej, Pietrzyku. Idziemy do babci. Dzień dobry. Dzień rozpoczynamy od próby wysyłania umów o dzieło do ZUS-u, które nie działa. Także 5 razy, jak nie więcej, próbowaliśmy zgłosić umowy, a wyskakuje nam błąd.
Polska!
Dlaczego? Bo ePUAP się zacina.
Się zapchał, bo za dużo ludzi wnioski składa, bo do dzisiaj są wnioski. I koniec. I dzień dobry, witamy w kraju nad Wisłą. Tu nic nie działa. Od ZUS-u przez UE. Sorry.
Miłego dnia! Cześć kochani. Jesteśmy właśnie w Brzegu Opolskim.
W miasteczku B nad rzeczką, o, jak mawiał mój mentor.
Tak, pozałatwiać parę rzeczy, a przy okazji takie coś nabyliśmy dla naszych dzieciaków. I dzisiaj będzie zbieranie cuksów.
Cukierek albo psikus.
Albo psikus.
Pomyśleliśmy, że nagramy Wam coś na temat taniego klienta. Tani klient to klient, który marudzi. To klient, który nie docenia wartości. To klient, który zawsze wymaga więcej niż zapłacił. I teraz pamiętaj, jeżeli chcesz mieć klientów, którzy są wdzięczni, którzy nie marudzą, którzy ufają Tobie, wiedzą, że to, co robisz, to jest Twoją ekspertyzą i nie musisz udowadniać niczego, nie musisz się z nim żreć. Musisz stać się premium. Kroczek po kroczku.
Przede wszystkim uciekając od takiego klienta, przestajesz tracić na niego czas później, bo tani klient, jak my sobie doskonale zdajemy z tego sprawę i czasami nam się jeszcze zdarza taki tani klient z przeszłości, już nie w fotografii, ale na przykład w edukacji, to pojawia się sytuacja, w której trzeba później na niego poświęcić 5000 razy, żeby mu wyjaśnić to coś, co jest oczywiste, albo odpisać na parę pism, bo ktoś lubi pisać pisma. No i dzisiaj na przykład będę pisał pismo, stracił, ci będę musiał parę minut, żeby odpisać komuś na jakieś pismo. Bez sensu. Po co? Ci, którzy od nas kupują za 6, 7, 10 tysięcy, nie piszą pism.
Po co to komu?
Oni wiedzą, co kupują, bo wiedzą, po co wydają pieniądze.
Oni tego przede wszystkim używają i na tym zarabiają. Wyciągnęła się ze sklepu nasza mamusia.
Tak, bo to pójść z dwoma kobietami do sklepu to jest raczej ciężka sprawa.
Idziemy więc dalej. Słuchajcie, tymczasem ja z wielkiej ciekawości na poczcie natknęłam się na pewną książkę. I jestem naprawdę ciekawa, co w niej jest i w jakim charakterze zostali pokazani bohaterowie. A jest to książka taka, czyli Polscy miliarderzy, ich żony, dzieci i pieniądze, autorstwa Moniki Sobień-Górskiej.
Czyli moja żona się przymierza do bycia miliarderką po prostu.
Ciekawe. Tak, tak. No, zobaczymy. Przeczytam, powiem Wam, co ciekawego się dowiedziałam i co na ten temat uważam.
W miasteczku B nad rzeczką Mo ciężko pominąć mi jedno miejsce, w którym praktycznie wszystko się zaczęło dawno temu. Czyli bycie moje na scenie i funkcjonowanie zaczęło się w tym miejscu tutaj. Tutaj prawie mieszkałem. Tutaj miałem swojego pierwszego mentora, który tam dalej siedzi prawdopodobnie.
Co to jest? Powiedz, bo nie wiedzą.
Cicho, jeszcze nie wiedzą, nie muszą wiedzieć. Tam zaraz zobaczą znaczek. O, jest napisane na górze. Brzeskie Centrum Kultury. Tutaj mały Pawełek tańczył, śpiewał, recytował. Innych rzeczy już nie robił.
Tu zrobiliśmy pierwszy wspólny biznes.
Tak, to zrobiliśmy. Tak, sprzedaliśmy.
Warsztaty, słuchajcie.
Tak, tutaj. Tak, nagraj płytę z Pro. To jeszcze przed warsztatami kultury się odbywało tutaj. Mało tego, tutaj robiliśmy też w ogóle pierwsze rzeczy wysokopłatne. Nie zdajesz sobie sprawy, nawet wysokopłatne, które robiliśmy w ramach pewnych wyborów.
No tak.
Robiliśmy wideo i to były bardzo dobre pieniążki wtedy. Chociaż i tak za małe w związku z tym, co było powiedziane. Tamten pan, który tam siedzi i coś tam później obiecał. A my się jeszcze przypomnimy, panie J.O.
No, no.
Tutaj, codziennie, taniec i robienie wszystkiego, co ze sceną związane. To jest miasto. Pomijając to, że tutaj funkcjonowałem, ale się tu nie urodziłem, bo ta pani jechała po trzech szpitalach, żeby mnie urodzić. Przez wszystkie województwa, w sensie przez opolskie, przez dwa. I w Brzegu jest jedna dobra rzecz, są dwie dobre rzeczy. Jest hałwa z Brzegu, ale jest też druga rzecz, która została kiedyś nazwana najbrzydszą rzeczą w Polsce. Jedną z najbrzydszych, według jakiegoś rankingu. O, ten pomnik. Był zielony. Jest pomnik Jana Pawła II. I do kwestii Jana Pawła II nie mam kompletnie nic, ale w ramach internetów naprawdę wygrał w pierwszej dziesiątce bycia najbrzydszym pomnikiem w Polsce. I bardzo długo żeśmy się z niego śmiali, bo był zielony, zielony, zielony. Później poprawili, zrobili brązowy. Co do kwestii estetyki, nie wiem, nie jest najgorzej. Ale tak było.
Cukierek albo psikus. I to już. Dawać mi tu cukierka.
A ja mogę zrobić żonie takiego psikusa, a nie powiem głośno, bo mama słucha.
Mua.
To miasteczko B nad rzeczką O to jeszcze miejsce, w którym jest jeszcze jedna fajna rzecz. Jest parków od cholery. Tutaj jak mój świętej pamięci wujka przywieźli, to powiedział, że go do lasu wywieźli, bo tutaj się z parku wchodzi do parku. A teraz jeszcze zrobili nowy park, którego nie było, który był kiedyś starą fosą i stwierdzili, że zrobią tu park. Czyli to jest który? Piąty park? Trochę. Mało tego, w tym miasteczku zmarł ostatni Piast z linii rządzących Piastów. I o dziwo jest jeszcze jedna rzecz.
Tam spotkamy.
I jeszcze jest jedna rzecz, o której powiem wam za chwilę.
Chyba pieski mnie lubią.
Jezus, ona musi gadać tam? A powinna być w domu. Ale ma farta, bo idzie do lekarza. Tam.
Przyjemnie dzisiaj. A wy co dzisiaj robicie? To mnie bardzo ciekawi. Napiszcie w komentarzu. <laughs> Czytałam wczoraj taką informację od jednej pani fotograf, że ona próbuje zrobić ten swój biznes foto, ale tak ciągle czeka, coś robi, ale tak właściwie to nic z tego nie wychodzi. No i dlaczego? Dlatego nie wychodzi, bo też nie ma konkretnego planu. No ale pytacie, skąd ma ten konkretny plan mieć? Ona ma mieć go stąd, że pewne rzeczy trzeba się nauczyć. Ja też nie wiedziałam, w jaki sposób biznes prowadzić. Też nie wiedziałam, jak to się robi, żeby to było dochodowe. Skąd brać tych klientów? Jak pokazywać siebie i swoją markę jako markę premium. To bywa trudne na początku, bo my wszyscy tego nie rozumiemy. Jesteśmy tylko artystami. I dla nas sprzedaż i marketing to jest sprzedawanie się. Tylko wybaczcie, no ale bez sprzedawania tego, co my robimy, nie pomagamy ludziom. Także kwestia do zbudowania strategii, do promowania się i do pokazywania wartości tego, co robimy. To wartość spowoduje, że ludzie zapłacą za to zdecydowanie więcej. Zaraz idziemy do domku, przebierać się.
Tak.
<laughs>
I będzie Halloween!
Mały szkieletor był już na dworze.
Będzie zbieranie cukru.
Ja wam będę słuchał, nie będziecie chodzić zbierać, ja wam będę zbierać. Ale wiecie, że dzisiaj będziemy mieli pizzę, będziemy mieli...
This is Halloween, this is Halloween. <laughs> Halloween, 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 this is Halloween.